Witam was w najbardziej wyczekiwanym filmie na moim kanale, czyli mój powrót na Anarchię G G. W dzisiejszym odcinku zdropowałem dużo fajnych itemków, takich jak sakiewka dropu czy elytra. Też zobaczycie, jak prawie umarłem z ekwipunkiem za dwa miliony dolarów przez cheaterów. Jak zawsze losujemy jakąś kaskę. A w dzisiejszym odcinku, jeśli uda się wbić aż tysiąc łapek w górę, to losujemy aż sześćset tysięcy dolarków. Jedynie co trzeba zrobić, to zostawić łapkę w górę, suba, komentarz z nickiem, dołączyć Discorda z opisu i zostawić obserwację na Instagramie. Wszystko macie w opisie. Ja nie przedłużam, zapraszam do oglądania. Jest dwa tysiące dwudziesty piąty rok, a ty nadal nie masz premki do Minecrafta. Wbijaj na premeczki kropka p l. Szybka dostawa, super ceny i tysiące zadowolonych graczy. Link w opisie. Przez dwadzieścia cztery godziny macie minus dwadzieścia złotych z kodem kabylek. Więc naprawdę możecie sobie tanio kupić premeczkę. No i widzowie, witam po bardzo długiej przerwie. Już jestem po nagraniu takich najważniejszych killi, tam jakichś anarchicznych czy coś. No ale film byłby za krótki, więc teraz do-, dogram jakieś tam zwykłe po prostu tepeki. Yy, no i co? I tepamy się do pierwszej osoby i zapraszam do oglądania. Dobra, tepna nas pierwsza osoba, jem sobie refila, trochę za głośno Minecrafta chyba. Dobra, dwadzieścia procent będzie git chyba. I pierwszy trapik, dwa steve'ki i sobie zabijamy. Mam, mam ten kostium pirata, mam peta zajączka, mieczyk czterdzieści dwa, tylko nie mam krytycznych, bo krytyczne kosztują sto tysięcy teraz, czy nawet więcej, więc sobie, y, krytycznych akurat nie kupię, ale dobra. Pierwszy śpi i drugi ziomeczek. Kurde, nie. Mi ucieka. Bo w ogóle mam speeda trzy, bo teraz jest event na anarchii i tam są jakieś dodatkowe efekty. W ogóle w dzisiejszym odcinku, tam później będziecie, nie będę spoilerował, ale później sobie zobaczycie, jak mnie biło trzech full boxów, no i jednego ziomeczka wywaliło i podniosłem z niego sakwę i elka. I tam jeszcze jakieś inne itemki. No i dobra, pierwszy tepek zrobiony, lecimy do następnego. Dobra, to dla nas druga osoba, nie mam siekierki na pasku. Użyłem sobie topór, teraz topór w ogóle działa tak, że od razu antyloga daje, więc, więc jest bardzo, bardzo fajny teraz ten topór. Tego ziomka skądś kojarzę, chyba ostatnio u niego byłem. Dobra, dos-, dostał webika i sobie chyba go zabiję. Dobra, raczej, raczej mi nie powinien uciec, to zamuruję, żeby tutaj tego, on ma łeby. Cykapery, dobra. Dobra, i to głupio cykapery, więc go zabiję. Jak coś, widzowie, klan, klan mój, mój klan na anarchii wrócił, więc jeśli chcecie sobie dołączyć z nami, pograć ze mną, czy tam z kimś innym, yy, to zapraszam do Discorda. Zapraszam do Discorda, tam wszystko macie wytłumaczone. Do klanu dajemy za pięćdziesiąt tysięcy dolarków i ogólnie w-, zwróci wam ten się klan chyba w jeden dzień, dwa, coś takiego mi się wydaje, jak będziecie grać. Bo w sumie pięćdziesiąt koła to jest jeden anarchiczny ziomeczek, a podziały zawsze są w klanie. No i mamy ko-, tridencik z tego ziomeczka, więc też jakieś pięć koła jest. Dobra, lecimy dalej. Dobra, tepnął nas kolejna. Tak w sumie też by się przydała mi jakaś osoba, co na przykład selała te sakiewki, bo wiem, że z tego idzie dużo zarobić. A co? A no ja te sakiewki po prostu... I patrzcie, jaki jest, tak, jest taki błąd na anarchii, że nie można zmienić slota, jak się tepnę do graczy. To szczerze jest takie przewalone, bo bardzo łatwo przez to zginąć. No i dobra, siedem-, siedemset dolarków za frytę. Czy tego zabijemy? Raczej nie, bo nie mam jak skopać tego. Albo skopię to? Dobra, skopałem.
Dobra, dostał antyloga, bo dostał kry... tego. W ogóle teraz dripstone'y biją y, antyloga, to jest takie piękne. To jest takie dobre, że dripstone'y zadają antyloga. I teraz tutaj ziomeczki tak nie logają często jak ostatnio. Jak kiedyś było na anarchii. Bo tutaj ziomeczek ucieka, ale raczej, raczej nie powinien uciec. Czy jest drugi trap? Nie, nie ma, dobra. No i śpi. Więc tak widzowie, jak, jak jest jakaś chętna osoba, to najlepiej jakby był w klanie. Jakby sobie dołączył do klanu, to w sumie ja bym komuś dawał te sakiewki, on by sprzedawał i na przykład, nie wiem, pięćdziesiąt na pięćdziesiąt procent byśmy się dzielili, że pięćdziesiąt on dostaje i pięćdziesiąt ja z tych sakiewek. No i w sumie git, bo ja, ja te sakiewki, ja te sakiewki przeważnie wyrzucam, tylko są jakieś najważniejsze itemki biorę, a tak to byśmy mieli kaskę we dwójkę. Więc piszcie w komentarzu, jak ktoś by był chętny. Dobra, tepnęła nas kolejna osoba. Jakiś trapik, jakiś anarchiczny fajnie by było. To jest chyba jakiś nielegal, bo tam jest milion villagerów, jak widzę. I patrzcie, o. To po takim mega długim, długim czasie mogę niszczyć w ogóle coś. Nie wiem, o co chodzi. Dobra, zginął. Tutaj był ziomeczek, ale raczej jego ziomeczek lognął. Czy to jest nielegal? Chyba ta, ale chyba taki słaby. Tylko, a, tylko dwóch villagerów. To na luzie bym wyszedł. Anarchiczny! Jest, hitnąłem! Czy, nie, ja chyba mam sakiewkę. Myślałem, że Elkę zakłada, myślę... Nie. Nie mam innego peta, mam tylko zajączka. Proszę. Nelson, Nelson! Proszę. Zamurowałem wszystko, tarczę zbiłem, git. Jest, polizał! Dobra, anarchiczny, trzy części anarchiczne, tamten ma jeszcze trident. Ten też ma trident. Dobra, nie wiem kogo bić, dobra, tego biję. Nagrywam? Nagrywam, git, zarąbiście. Jakie stywki, jakie stywki. No i tego mi brakowało, tego mi brakowało, serio. siedem miesięcy przerwy chyba od anarchii. Ostatni film był siedem miesięcy temu. Jak dostałem bana właśnie. Dobra i... On zginie? Kurde, co ja robię, co ja robię? Dobra, zginął. I mamy jeszcze tridenci z niego. Czy tamten uciekł? Tamten rancher uciekł. Dobra, mamy trzy części anarchiczne, chyba jeszcze miał mieczyk, zarąbiście. Dobra, minął mi antylogot, otwieramy sakieweczkę i... Oho, dobra, ładnie. Trzy części anarchiczne, mieczyk i, tride i tridencik. Dwa tridenciki. Odkąd wróciłem na anarchię, teraz mi nagle podatek nic nie zabiera. Mam jakiegoś mega farta. Jak ostatnio, nie wiem, czy jak ktoś jest jakimś O G widzem, oglądał tam live'iki, to wiedział, że, że mi podatek często połowę wszystko, prawie wszystko kradł. A teraz właśnie mam jakiegoś farta na szczęście. A i co do live'ików, to live'iki będą, jak w sumie wrzucę na odcinek, wydaje mi się, że będzie też od, live'ik tak do trzech dni. Coś takiego. Po odcinku do trzech dni właśnie będzie live'ik. Nie mam, si-, dobra, mam siłkę W Q, dobra, git. Dobra, hitnięty. Fajnie, że ten topór daje antyloga, to jest takie zarąbiste, tak szczerze. Aha, i patrzcie, jakby wziąłem knoka na pasek i mi go nie wziął, bo są jakieś zbagowane sloty. To jest takie denerwujące, bo szczerze, przez to można łatwo czasami się wywalić. Dobra, ja ziomek w ogóle na jakichś hitboxach, bo mnie knoka plecami. A pięćset dolarków za frytę. I zawsze mamy dwa serca, mam ten kostium pirata i zawsze dostaję dwa serca z killi. Z jednego jakby ziomeczka, więc to jest też mega zarąbiste. Fajnie, dużo, dużo rzeczy do... A w ogóle bez Poseidonu się tepnąłem, co jest. Fajnie, że dużo rzeczy nowych dodali. Tak fajnie jest to taką przerwę czasami zrobić, teraz wbijam i nagle jest tyle rzeczy, na przykład jakieś baloniki, turbotrapy, zarąbiście. Jeśli chciałbyś pograć ze mną lub z moim klanem na anarchii, to właśnie masz chwilę, aby dołączyć za jedyne pięćdziesiąt tysięcy dolarków. Dołącz na Discorda z opisu i zrób ticket.
Dobra, anarchiczni? Anarchiczni! I dwa! Co to jest? Ej, dobra, wczoraj się tepałem pięć godzin i dosłownie nie mogłem nikogo spotkać, ale to są chyba jakieś ogarniaki. Mam, a nie, a dobra, mam siłkę W Q. No, trochę mi dużo bije. Ale dobra. A bo ma siłkę dwa, to może dlatego mi dużo bije. O kurde, jeszcze zabiera mi wodę. To jednak nie może być, to chyba jednak nie jest taki free, jak mi się wydawało. Ale dobra, a już mi w ogóle bańka sypie. Czy to, co to w ogóle są? Czy to jest podziemia, czy to pewnie jakiś overworld? No, wiedziałem. Ja jeszcze ocean, dobra, to jeszcze gorzej niż overworld, tak szczerze. Czekajcie, może jakoś się wkopię w podziemia? Ja zrobię taką dziurkę i może ich wknokam po prostu. Patrzcie to. Czekajcie. Mam go, mam go, mam go. Holuję go, holuję go. Nie. Oj, wodę. Czekajcie, drugi skoczył. Czy oni chcą się bić, czy uciekać? On, on ma w ogóle paj... Nie, dobra, nie rozumiem. Ziomki mają pa... Ty mały, spokojnie, co ty tak takie perły cyłkasz? Ziomki mają pajączki i typają na oceanie. No to już jest chore, tak szczerze, to już jest chore. No raczej go nie zabiję na pewno, to jest niemożliwe chyba. O dobra, nawet ich nie gonię, ale już myślałem, że takie friksy. Jakbym miał jakąś tak właśnie ekipkę, więc właśnie widzowie dołączać do klanu. Patrzcie właśnie, kogo byśmy sobie zrobili, jakby było dużo osób w klanie. No ale co, jeszcze nawet nie pisałem, że jest klan, więc jest mało osób. Dobra, trapik gówniany chyba. Hitnę se dwóch? Tak, hitnę. Bo jednak nie. Zamuruję? Zamurowałem, dobra. I trapik git, ten, ten śnieg w trapach jest bardzo dobry, on jest bardzo dobry. Nie wiem, co, coś zrobić trochę w tym trapie. To chyba muszę po prostu marnować chyba z trzy sekundy, żeby zniszczyć ten śnieg, bo inaczej nic nie zrobię. Dobra, zginął jeden. Filipek jeszcze mi wodę wylał, dzięki bracie. Jeszcze mi pomógł. Czekajcie, szybko go hitnę. Ja hitnąłem, git. Też widzowie, jak macie jakieś porady teraz, bo dużo rzeczy się na anarchii zmieniło, to dużo rzeczy nie wiem, to możecie pisać w komentarzu. I też jak macie jakieś itemki, czy coś zarzucić, bo ktoś nie gra na anarchii, czy ma jakieś niepotrzebne, to możecie też yy, dać. I też w ogóle podziękowania dla tych osób, co już mi dało kiedyś od yy, tego yy, itemki, bo dawałem pinga na, na ogłoszeniach u mnie na Discordzie. I kilka osób mi dało, więc sobie ogarnąłem jakieś itemki, tam dostałem z, z dwieście tysięcy łącznie od widzów, więc, więc wielki, wielki szaraucik dla was. Jak ktoś ma jakieś itemki niepotrzebne, to piszcie Discord, bo to mi mega pomaga, jakieś odcinki czy coś częściej będą, jak będą itemki. Bo jak widzicie teraz, to mam trochę lipę, mam dwadzieścia koła, trzy bombki, więc wysykam te trzy bomby i już nie mogę się tepać. Kasa sakieweczka w ogóle, cztery koksiki, czterdzieści, czterdzieści refili, siłeczka, fajnie. Kto mnie tepnął? Yy, Peter, dobra, zobaczmy co Peter... O, i sucha Afryka. Już myślałem, że jakiś anarchiczny tak zobaczył mnie i od razu zaczął uciekać, ale no niestety nie. No siłki nie kupiłem, ale dobra, jest. Tu sam ich oporem, toporem. Zginie? Nie, chyba przeżył. Polu kropka P L. Ciekawe, który ma najwięcej kaski. Oni tu mają trapy chyba. Dobra, bez siłki ich nie zabiję, nawet nie ma co, idę dalej chyba. O, ta klata była! Proszę! Hej. Hej. To stana klata? Nie wiem, Amelka. O dobra, rozkopał mnie w bok. Mam łopatek i...
Amelka, dajesz to? Nie wiem, czy nie mam sakiewy full. Jeszcze mnie... Co? No super, no fa... Aha, to nie jest... A to jest, kurde, skórzana klata, ja się już podjarałem, no ładnie. Tylko żeby mi tam nikt mi teraz nie przyszli, żeby nie dripali mi. Wezmę sobie bombę na pasek. No i zlogał. Ludzie logają i wtedy kaski z nich nie, dosta- nie dostaje, to jest takie gówno akurat. Weakness, no to sobie chyba żartujesz. Weakness bez krytycznych, będę go bił chyba trzydzieści godzin teraz. Dobra, śpi. O, tysiąc pięćset dolarków i dwa serduszka. Dobra, to jest takie piękne ten topór. Bo jakby ziomki nie mogą od razu logać. Mogę sobie normalnie jakby hitnąć ich przez ścianę. Siłki nie mam, kurde. Ej, jakiś dobry trapik, nie wiem, niszczę i nic się nie niszczy. Co jest? Ile to już rzeczy jest nawalonych? No dobra, dziś się w bok rozkopuję, bo tam ziomek... Dobra, uciekłem. No i ocean, no co klasyczek. Trident ma. Czy mi się chce go bić? Nie mam siłki, będę go bił godzinę, ale dobra, pobiję go. A dobra, nie, bo już widzę, jak on gra, to niech bije go. Tepnął nas kolejny ziomeczek. W ogóle kupiłem sobie skalniaczka, zobaczymy, czy duży damage jest ze skalniakiem od dripów. Ej, może ma na itemki? Nie, nie ma, dobra, już myślałem. Tak kostium od razu uciekł. Myślałem, że coś będzie miał. W ogóle ma rezistkę i będzie długo żył, ta rezistka jest taka O P. Niektórzy mają resistance trzy i są nie do zabicia prawie, że. Patrzcie, on sobie mięsko i on sobie chyba wyrabia? Nie, nie wyrabia. trzy tysiące, trzy tysiące i dwa serca, czyli mamy prawie cztery koła chyba z niego? No, prawie cztery koła mamy. Dobra, lecimy dalej. Chcę tego skalniaka przetestować. Ohoho, jakie steve'ki. Je jeden, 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 drugi i trzeci tutaj jest. Malutki, nie uciekaj. I trzeci. Szkoda, szkoda takich steve'ków. Dobra, proszę, proszę jakiś normalny trap, bo chcę serio tego skalniaka przetestować. I, i, i. Co będzie, co będzie? Dobra, jest jakiś trapik. I dobra, nawet nie dostanę chyba dripa. Dobra, nie! Ten skalniak nic nie daje, jeszcze bardziej przeszkadza. Dostałem sześć na dripsa chyba jednego, sześć hapsa. Dobra, ale tak będę miał go w E Q, żeby bić ludzi bez jump boosta chyba. No w ogóle parę klacze, dawaj to. A był wystakowany, szkoda, on był wystakowany. Miał perły, koksy, totem miał. Dupa uciekł. Co jest? Co jest, kurde, a wczułem se... Oho, kogo on tepnął? Mam jednego turbotrapa. Ile mi bije, co jest? Dobra, nie zabiję ich, ale dobra. Wstałem sobie awka. Chciałem się tepać do następnych graczy i patrzcie, kto tutaj we mnie wjechał. O, i ten uciekł w ogóle, nie wiem, dwa na jeden uciekł sobie. A ten co robi?
Może turbotrapem go? Czekajcie, pobiję się z nim w sumie dla beki. Tak w sumie nie mam co robić. Tylko ja mam Dexeta, ja mam, ja mam Dexeta, on ma full, full Ewę. O patrzcie, użyłem topór i już ucieka chyba. No dobra, jaka perła? Gdzie ta perła poleciała? Dobra, a, jakiego mają pecha do wszystkiego. I patrzcie, odleci. Nie, co? Co jest? Ej, dobra! Tak w sumie dla beki użyłem tego turbotrapa, ale to serio zadziałało. I pierwszy turbotrap, który rzuciłem na anarchii, zadziałał. Bym go za... Aj. Jakbym miał jakieś lepsze itsy. Ej, serio było blisko akurat, nie wiem. Tak dla beki to rzuciłem, a serio... Jakbym, nie wiem, czemu nie mogłem yy, zamienić tego. Nie mogłem dripać od razu. Ajajaj, dobra, lecimy dalej. O! Dobra, nagrywanie jest. Gdzie on? Zostaw mnie! Muszę go skrytować, ale nie mogę krytować. Ile to są trzy osoby, jeszcze jedna jakaś jest u góry. Zabudował się, dobra.
No czemu? Ja pierdolę, zabili się nawzajem typek, który ma sto ka na koncie.
Zabiłem, zabiłem. Zabiłem. O kurde, nie! Full sakiewa. Gdzie kill off? Tutaj był chyba.
Weby, oj. Weby są droższe od kilofa ogólnie.
Ta no. I dwanaście...
Ej, to jest dziewięćdziesiąt ka.
dwanaście pereł i miecz.
Ja pierdolę.
Tu jest kill off, jeszcze klata, wszystko. Ej, mi jak, jak teraz mi nic podatek nie zabiera. Ani razu mi nic podatek chyba nie zabrał.